Cześć, ostatnim laptopem, jakiego testowaliśmy, był gamingowy potwór od Asusa R O G Strix Scar szesnaście, a tym razem bierzemy pod lupę high-endową stację roboczą dla grafików i content kreatorów od tego samego producenta. Zapraszamy! Przedstawiam Wam Asusa ProArt Studiobook szesnaście O L E D, czyli jak sama nazwa mówi, jest to laptop szesnastocalowy wyposażony w panel O L E D. Dodatkowo panel ten jest dotykowy. Równie ważne, jak nie ważniejsze jest oczywiście to, co mamy w środku, a w środku mamy Intela Core i dziewięć trzynaście dziewięćset osiemdziesiąt H X, czyli obecnie najmocniejszą jednostkę mobilną od niebieskich. Asystują mu sześćdziesiąt cztery gigabajty pamięci D D R pięć oraz R T X czterdzieści siedemdziesiąt. Zaczniemy sobie standardowo od tego, jak laptop się prezentuje i został zbudowany. I choćbym nie wiem, jak chciał odwrócić Waszą uwagę od tego tutaj, y, małego punktu, to i tak pierwsze, na co zwrócicie uwagę, to jest właśnie pokrętło Asus Dial. O nim jednak powiemy sobie troszeczkę później. Skupmy się teraz na tym, z czego laptop jest wykonany. Wykonany jest ze stopu metalu. Producent tutaj nie podaje, czy jest to magnes, czy jest to aluminium. No i co tu dużo mówić, jest to jeden z najładniej wyglądających laptopów, jakie w tym roku miałem przyjemność testować. Jak na Asusa można powiedzieć wręcz, że prezentuje się skromnie, ale akurat mi ta skromność, e, w przypadku tego laptopa bardzo się podoba. Skromna elegancja to w tym kontekście może być trochę wyświechtany frazes, no ale do tego laptopa pasuje bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o wytrzymałość, tutaj również nie można mieć żadnych zastrzeżeń, wszystko jest perfekcyjnie spasowane, idealnie docięte, idealnie połączone ze sobą. Bardzo podoba mi się, jak Asus tutaj rozmieścił porty w tym laptopie. Z tyłu starczyło miejsca, co prawda tylko na zasilanie i H D M I,
Are you sure about that?
ale za to z prawej strony mamy dwa Thunderbolty i U S B A, a z lewej strony mamy dodatkowe U S B A, złącze słuchawkowo-mikrofonowe oraz pełnowymiarowy czytnik kart S D. ProArt Studiobook szesnaście O L E D to kolejny laptop z wysokiej półki od Asusa, który został wyposażony w panel O L E D. Jednak tutaj ten wyróżnia się, y, faktem, że jest to panel dotykowy, współpracujący zarówno z palcami, jak i z piórkiem. Rozdzielczość trzy tysiące dwieście na dwa tysiące pikseli, a więc mamy tutaj do czynienia z proporcją szesnaście na dziesięć. Odświeżanie sto dwadzieścia herców, a całość pokryta jest taflą Gorilla Glass, więc mamy tutaj panel nie dość, że dobrze chroniony od plecków, to i od frontu. Jak można było się spodziewać, pod kątem jakości wyświetlanego obrazu panel w żaden sposób nie zawodzi. Mamy tutaj jasność powyżej trzystu pięćdziesięciu nitów, która może w trybie H D R przekroczyć nawet pięćset. Mamy tutaj certyfikację H D R pięćset True Black. Z racji tego, że jest to O L E D, to mamy idealną czerń, mamy nieskończony kontrast, a do tego dochodzi stuprocentowe pokrycie palety D C I P trzy oraz dziewięćdziesiąt sześć procent pokrycia palety Adobe R G B. Z dotykowym ekranem, jeżeli ktoś wybierze akurat tę formę, pracuje się bardzo ok. Jeżeli chodzi o pracę z piórkiem, tutaj również nie mam żadnych zastrzeżeń, bo panel jest po prostu wygodny, a dodatkowo można go odchylić niemal do kąta stu osiemdziesięciu stopni, więc pod kątem ergonomii również nie ma powodów do narzekań. Bardzo przypadła mi do gustu klawiatura ze StudioBooka szesnaście O L E D, szczególnie to, że płytki są duże, są wykonane z miłego w dotyku tworzywa, są podświetlane trzystopniowym białym światłem, ale najbardziej chyba mi się spodobało, że ich klik, mimo iż początkowo wydaje się taki troszeczkę twardawy, to jednak finalnie okazuje się bardzo sprężysty i bardzo taki soczysty. Lubię to doświadczenie, to sprawia, że na tym laptopie będzie się i wygodnie pisać, i wygodnie grać. Dość ciekawy za to okazał się touchpad, który nie dość, że pełni rolę klasycznego gładzika, to jeszcze może pełnić rolę e, takiego mini tabletu graficznego i można po nim pisać piórkiem. Dodatkowo touchpad komunikuje się, w cudzysłowie oczywiście, z nami za pomocą haptyki, czyli lekkich wibracji. Nie ma tutaj klasycznych, mechanicznych przycisków. Żeby o tym się przekonać, wystarczy wyłączyć komputer. Asus Dial to jest taki typowy bajer w tym laptopie, którego równie dobrze mogłoby nie być, ale z drugiej strony, jeżeli ktoś już się do niego przyzwyczai, to raczej ciężko będzie sobie wyobrazić pracę bez niego. Oczywiście graficy mogą do niego dopisać różne funkcje pakietu Adobe, montażyści mogą dorzucić tutaj funkcje, z których korzystają na co dzień w swojej pracy. Jeżeli ktoś pracuje z pakietem Office, również w Dial funkcje do obsługi poszczególnych programów się znajdują. Oczywiście jest to narzędzie w pełni konfigurowalne, zmieniać ustawienia i przypisywać poszczególne funkcje, zmieniać profile ustawień można w aplikacji ProArt Creator Hub. A jeżeli ktoś na co dzień pracuje z piórkiem, to i takie Asus do zestawu dodaje. Jest to Asus Pen dwa zero. Mimo że ja na co dzień z takiego akcesorium nie korzystam, to mogę powiedzieć, że przypadło mi ono do gustu, jest całkiem spore, dobrze się je trzyma w dłoniach, a do piórka dołączone są dodatkowe końcówki o różnej twardości. Mamy końcówkę B, H i H B. Chyba największym rozczarowaniem tego laptopa okazały się głośniki. W przypadku ProArt StudioBooka szesnaście Asus postawił na głośniki stereo, znowu gdzieś tam przesycone tonami wysokimi, które troszeczkę były chaotyczne, kiedy głośność wzrastała do ponad osiemdziesięciu procent. Na szczęście Asus wyposażył laptopa w przetwornik D A C E S S i podłączenie słuchawek i zewnętrznych głośników naprawdę jest dobrym pomysłem. Jeżeli chodzi o funkcję zabezpieczeń, to mamy tutaj szyfrowanie BitLocker, to oczywiście umożliwia nam system Windows jedenaście Pro. Mamy funkcję rozpoznawania twarzy, jest kamerka Full H D z czujnikami I R. To, czego mi osobiście zabrakło, to czytnik linii papilarnych. No, nie oszukujmy się, jest to chyba najwygodniejsza funkcja autoryzacji, jaka obecnie znajduje się w laptopach. Jeżeli chodzi o łączność z internetem, to bezprzewodowo możemy tego dokonać poprzez standard Wi-Fi sześć E. Jeżeli ktoś łączy się po kablu, potrzebuje zdecydowanie stabilniejszego i wydajniejszego połączenia, to jest też do dyspozycji R J K, a do tego jeszcze dochodzi nam łączność Bluetooth pięć kropka trzy. Czas porozmawiać o procesorze, a tym procesorem jest, jak już wspominałem, Intel Core i dziewięć trzynaście dziewięćset osiemdziesiąt H X. Jest to jednostka dwudziestoczterordzeniowa, trzydziestodwuwątkowa. Oczywiście jest tutaj ten podział na rdzenie Efficient oraz rdzenie Performance. W kontekście osiągów jeszcze tutaj zaznaczę, że w aplikacji ProArt Creator Hub znajdow-, znajdują się dwa scenariusze. Pierwszy to tryb standardowy, drugi to właśnie tryb, y, wydajności. Wszelkie testy były przeprowadzane w tym drugim. E, Różnica pomiędzy nimi, jeżeli chodzi o osiągi, potrafi być znacząca. Więcej na ten temat dowiecie się z pisemnej recenzji i zapraszam do jej przeczytania. Wyniki z niektórych benchmarków widzicie właśnie na ekranie. Jeszcze tylko dodam, że przez całą godzinę testu obciążającego procesor jednostka pracowała stabilnie, z wysokim taktowaniem, także te wyniki, które widzieliście, nie wzięły się znikąd. Jeżeli chodzi o niezależny układ graficzny, to Asus postawił tutaj na R T X czterdzieści siedemdziesiąt o mocy stu piętnastu watów, a więc najmocniejszą jednostkę, jaką można w laptopie znaleźć. Karta została wyposażona w osiem gigabajtów pamięci G D D R sześć, do tego dochodzą oczywiście rdzenie Tensor, rdzenie R T, a z racji tego, że mamy do czynienia ze stacją roboczą dla grafików, to tutaj wszystkie testy były przeprowadzane na sterownikach NVIDIA Studio. Okazuje się jednak, że R T X czterdzieści siedemdziesiąt, y, dla tej natywnej rozdzielczości wyświetlacza to troszeczkę za mało, szczególnie jeżeli chcemy tutaj, nie chcemy właściwie sięgać po D L S S albo, y, chcemy koniecznie korzystać z ray tracingu. Wtedy można liczyć na wydajność w okolicach trzydziestu, może w porywach czterdziestu klatek na sekundę. Na szczęście, jeżeli ray tracing się wyłączy, jeżeli sięgnie się po wsparcie D L S S, liczba klatek może wzrosnąć nawet dwukrotnie i tutaj już możemy mówić o pełnej płynności. Bardzo dobrze za to wypadają rezultaty z benchmarków symulujących pracę różnych programów graficznych i tutaj nie można mieć zastrzeżeń zarówno do pracy w obniżonej rozdzielczości, jak i w natywnej rozdzielczości ekranu. W swojej stacji roboczej Asus pozwala na montaż dwóch nośników P C I Express cztery. W testowanym egzemplarzu mieliśmy taki dysk jeden, za to o pojemności jednego terabajta od Samsunga. Tak wydajny procesor i tak wydajny układ graficzny potrzebują rozbudowanego chłodzenia. Asus wydaje się o to zadbał, ale pewnie nie zdziwi Was, że, y, kultura pracy tego laptopa ma dwie twarze. Pierwsza to oczywiście standardowo tryb pracy biurowej. Tutaj do laptopa nie można mieć większych zastrzeżeń. Obudowa co najwyżej jest tylko delikatnie letnia.
E, jeżeli chodzi o głośność układu chłodzenia, to tylko od czasu do czasu sobie coś tam pomruczy i nie dzieje się tutaj nic więcej. Gorzej, jeżeli zechcemy z laptopa wydusić, e, siódme poty, tutaj już i na pulpicie potrafi się robić bardzo ciepło i temperatura potrafi podchodzić pod pięćdziesiąt stopni, podobnie jest na spodzie, a przy tym laptop staje się dość głośny i mówimy tutaj o natężeniu dźwięku około pięćdziesięciu ośmiu decybeli, nawet podejściem pod sześćdziesiąt. Szum wiatraczków układu chłodzenia na szczęście nie ma jakiejś irytującej, świszczącej tonacji, no ale jest dość donośny i może przeszkadzać nie tylko osobie, która siedzi bezpośrednio przed laptopem, ale też współpracownikom czy domownikom. To chyba nikt nie spodziewał się, że taki kombajn roboczy będzie tutaj nie wiadomo jak imponował pod kątem, e, czasu pracy na baterii, chociaż i tak muszę przyznać, że jest nieźle. Laptop potrafił pracować nawet przez cztery, cztery i pół godziny w trybie pracy biurowej, w trybie pracy z przeglądarką internetową ten czas udało się wydłużyć nawet do przeszło pięciu godzin. Asus ProArt Studiobook szesnaście O L E D to chyba jedna z najbardziej kompleksowo, e, skonfigurowanych stacji roboczych dla grafików na rynku. Argumentów przemawiających za tą tezą jest całkiem sporo, zaczynając od fenomenalnego panelu O L E D przez wyposażenie dodatkowe, e, takie jak piórko Asus Pen dwa czy Asus Dial, do specyfikacji zawierającej, e, Intel Core i dziewięć trzynaście dziewięćset osiemdziesiąt H X i R T X czterdzieści siedemdziesiąt włącznie. Chyba największym rozczarowaniem okazały się tutaj, e, głośniki, raczej ich jakość. Całkiem dobrze, że mamy tutaj tego D A C-a od E S S i certyfikację Hi-Res. E, Narzekanie na tą kulturę pracy chyba nie do końca jest fair, biorąc pod uwagę, jakie tutaj mamy, e, podzespoły, chociaż z drugiej strony zdaję sobie sprawę, że jest, e, na rynku kilka stacji roboczych, które pod tym kątem wypadają po prostu korzystniej. Jeżeli chodzi o wykonanie i kwestie estetyczne, no to tutaj też absolutnie nie można mieć żadnych zarzutów i sprzęt już od samego wyjęcia z pudełka daje poczucie obcowania ze sprzętem wysokiej półki. Oczywiście jeszcze więcej szczegółów na temat tego laptopa znajdziecie w naszej pełnej recenzji tekstowej. Ja zachęcam oczywiście do lajkowania naszych materiałów, do dzielenia się nimi, a tymczasem Wam dziękuję i do zobaczenia.